Witajcie. Zróbmy sobie to odejmowanie w ten sposób, że połączymy te dwie liczby i te dwie liczby oraz aby znaleźć wspólny mianownik, połączymy te dwie liczby. Zatem robimy jedną długą kreskę ułamkową. Najpierw wspólny mianownik, czyli 5 razy 8. Znak przepisujemy w środku i tutaj mamy 2 razy 8, czyli 16. Tu mamy 5 razy 5, 25. Zwróćcie uwagę, że wynik będzie na minusie. To jest minus 9 czterdziestych. Jeżeli chcecie, możecie ten minus pisać z przodu zamiast w tym miejscu.